Że powodów tego, dlaczego pies się jakby rzuca, jak dzwoni do mnie klient, który mi opisuje tak pobieżnie sytuację, to ja mam tysiąc innych dodatkowych pytań. Jak? Kiedy? Na co? Co ten drugi pies, bo tutaj mamy do czynienia z, z wejściem w jakąś interakcję, tak? E, dlatego, że umówmy się, no tutaj od razu uspokoję wszystkich właścicieli psów. Często się zdarza, że przychodzą do mnie nastawieni, że przychodzą z psem agresywnym, który agresywnym wcale nie jest. Natomiast czasami jest zbyt pobudliwy. Czasami wystarczy, że odpowiednio wygląda, albo w zasadzie nieodpowiednio, tak? Bo ma krótki ogon, którym nie może się komunikować, ma pomarszczony pysk, którym nie może, albo który wygląda tak, jakby się marszczył i odsłaniał fafle, czyli od razu wysyłał sygnały jakby odpychające inne psy. To zależy, czy chodzi na smyczy, czy nie na smyczy. Tak, jak najbardziej odpowiadając krótko, bardzo często zdarza się, że praktycznie osiemdziesiąt procent takich zachowań agresywnych to jest tak zwana agresja smyczowa i to jeszcze spowodowana jakby napiętą smyczą. Czyli również jest sytuacja taka, że nie dość, że zależy, czy pies jest na smyczy, czy bez smyczy, to jeszcze zależy, jak ta smycz w sytuacji, kiedy podchodzi do psa, jaką ma pozycję. Czy to jest smycz napięta, czy to jest smycz zluzowana, czy to jest smycz ciągnąca, czy to jest smycz szarpiąca, czy to jest smycz flexi, która jest tak flexi, czyli ta rozciągana automatyczna, która jest po prostu no, najbardziej popularnym jakby rodzajem smyczy używanej, dlatego że znowu ludziom wydaje się, że pies jest bardzo szczęśliwy na takiej smyczy, ponieważ na te trzy, pięć, osiem metrów może iść gdzie chce, robić co chce, być gdzie chce, wąchać kiedy chce. Spacer to nie jest tylko, jak dobry właściciel psa uważa, dla psa, żeby robił co chciał, był gdzie chciał i tak dalej. Jeżeli pies ma taką stuprocentową wolność i wszystko na spacerze zależy od niego i dzieje się tylko i wyłącznie ze względu na wolę psa, to taki pies jest bardzo mocno zaniepokojony, ponieważ wie, że cała odpowiedzialność tego spaceru i w całej sytuacji, która się zadzieje podczas całego spaceru, zależy tylko i wyłącznie od niego. Tak? Jeżeli dołożymy do takiego poglądu psa, który jest lękliwy, albo psa, który jest słabo socjalizowany wewnątrzgatunkowo, to, no to będziemy mieli sytuację histerii, czyli takiego, powiedzmy sobie, profilaktycznego szczekania i rzucania się do innych psów. Jeśli teraz sobie nałożymy na to minięcie się z sąsiadem, który idzie z innym psem, to ten zestresowany nasz pies szczekający jest święcie przekonany, że udało mu się odgonić intruza. Przecież ten sąsiad i tak by nas wyminął i by sobie poszedł. W związku z czym ten nasz wylękniony pies, który na przykład szczeka, czyli mamy tą agresję lękową, jego zachowanie było jakby niejako został zmuszony przez nas, no bo wypchnęliśmy go na frontmana. No bo skoro wszystko zależy od psa na spacerze, no to znaczy, że jest tam frontmanem, więc daliśmy mu taką władzę zupełnie nie, mając jak zwykle dobre chęci, wszystko zależy od niego. On w histerii, ale jednak udało mu się tego intruza przegonić. Znowu prawo efektu zaczyna narastać w tym psie, że jeżeli chcesz Żeby pies żaden nie podchodził, bo cię to denerwuje, zaczynasz być szczekliwy coraz bardziej, coraz bardziej. Jeżeli jakiś pies jest głuchy na sygnały, no to ze szczekania czy z warczenia przechodzę dalej, posuwam się dalej. Czyli stwarzam psa przez dobre chęci, stwarzam psa, który jest nerwowy na, czy emocjonalny na spacerze. Pies bardzo często, znaczy rozróżnia, czy smycz jest napięta, wtedy oczywiście w skrócie, wszystko jest napięte. Ja jestem napięta, sytuacja jest ciężka, wszystko staje się nerwowe, bądź luźna smycz. Luźna to znaczy już jak karabinczyk zwisa. Ja jestem, właściciel jest przewodnik, jest spokojny, pies jest spokojny, sytuacja jest, nie jest wyjątkowa, którą trzeba napiętnować napiętą smyczą. Flexi jest na, na tyle charakterystyczna, że ta smycz, czyli karabinczyk, jest podniesiony cały czas. A tak naprawdę jak patrzę na psy, to wiecznie chodzą, spacerują, biegają, latają, się, jakby załatwiają potrzeby fizjologiczne na napiętej smyczy. Tak? Taki pies będzie, stanie się lękliwy, szczekliwy, a dodatkowo jeszcze powiedzmy sobie, jakby całą odpowiedzialność tego spaceru będzie brał na siebie. Spacer jest dla psa i jest dla was. Macie iść razem na spacer.